Cześć! Słyszeliście o akcji Nakarm Psa z O L X? Ostatnio mój post na ten temat wzbudził bardzo duże kontrowersje na social mediach. Dlatego uznałem, że warto temu poświęcić trochę więcej uwagi. Przyjrzałem się akcji z bliska i w pewnym momencie zadałem sobie pytanie, czy to jest pomaganie, czy może kupowanie naszej uwagi bardzo niewielkim kosztem i wizerunkiem cierpiących zwierząt, a następnie sprzedawanie jej z ogromnym zyskiem. Od ponad dwudziestu lat zawodowo pracuję z psami i niejednokrotnie widziałem ludzi i firmy, które kosztem cierpiących zwierząt budowały swój wizerunek. Zastanówmy się, czy tak jest w tym przypadku. Czy faktycznie jest to pomaganie, czy też kupowanie naszej uwagi kosztem nieproporcjonalnym do korzyści? Przyjrzyjmy się na wstępie tak regulaminowi tej akcji, który wyraźnie mówi, że w akcji bierze udział sto zwierząt, a nakarmienie psa, czyli wypełnienie kości, wymaga, uwaga, sześćdziesięciu tysięcy kliknięć. Ponadto na ekranie nie widzimy realnych kliknięć, lecz procenty. Kliknąć można jeden raz dziennie, co motywuje nas do codziennego odwiedzenia strony. Podsumowując, sześćdziesiąt tysięcy kliknięć to dwadzieścia kilogramów karmy. Załóżmy, że dwudziestokilogramowy worek karmy w hurcie to jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Zatem cała akcja uzyskania sześciu milionów kliknięć będzie kosztować O L X. No mniej więcej to jest szacunkowa kwota dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Natomiast co zyskuje O L X dzięki tak dużemu zaangażowaniu użytkowników, dzięki temu, że youtuberzy dzielą się tą akcją, wysyłamy sobie ją nawzajem? Po pierwsze, szanowni państwo, wyświetlania reklam na stronie głównej. Wchodząc na główną O L X, widzicie wyraźną reklamę, której koszt może wahać się pewnie od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych. W okresie przedświątecznym jest to szczególnie cenne. No, po drugie, dane użytkowników dla reklamodawców. Sami zobaczcie, co piszą na swojej oficjalnej stronie dla profesjonalnych reklamodawców. Posiadamy unikalne dane behawioralne o naszych użytkownikach. Dzięki naszym zasięgom zbieramy i analizujemy informacje o prawie sześćdziesięciu procentach polskich internautach. Niegramatycznie. Z naszych first party data korzystają już największe marki i tym samym precyzyjnie trafiają do wybranych grup. Koszt takich reklam może też wynosić od, pewnie od kilku do kilkudziesięciu tysięcy, być może wchodzą w skład też te reklamy na stronie głównej albo reklamy w tle. Reklamy w serwisie dla takich indywidualnych odbiorców to kolejna rzecz. Spójrzcie na koszt kliknięć, jakie można znaleźć na stronie. Ten sprytny suwak tutaj pokazuje nam, że za pięćset złotych można uzyskać sto kliknięć w reklamę, co daje pięć złotych za kliknięcie. Przy czym nasze sześćdziesiąt tysięcy kliknięć za dwadzieścia kilogramów karmy to mniej niż pół grosza. Wiem, że nie można tego przełożyć jeden do jeden, ale pokazuje to pewną skalę. Kolejna rzecz, co zyskuje, to sprzedaż psów. Zwłaszcza że portal ten jest głównym, prawdopodobnie może być wyborem sprzedaży kupowania psów. Spójrzcie na ceny Golden Retrieverów, których jest obecnie aktywnych prawie tysiąc ogłoszeń. Spora część z nich zapłaciła za wyróżnienia, no bo w takiej masie. No dobra, ale dlaczego te ceny aż tak bardzo się różnią?
Jedne psy można kupić za tysiąc złotych, inne za cztery tysiące i więcej. A różnice wynikają stąd, że nie są rozróżnione ogłoszenia hodowców zrzeszonych w F C I, a jest to organizacja, która wymaga badań stawów u rodziców, kontroli miotów i daje wgląd w kilka pokoleń wstecz, no i od innych stowarzyszeń tego nie ma takich wymogów. Nie mówię, że w Z K W P nie ma patologii, ale przynależność do Związku Kynologicznego w Polsce wymusza pewne zobowiązania odpowiedzi- i odpowiedzialność hodowcy. Znam pseudohodowle, w których przebywa nawet ponad trzysta psów w klatkach, jedne na drugich, w których wycieńczone matki nie mają siły zajmować się szczeniętami. Przez co psy trafiające do swoich ludzi mogą mieć poważne problemy behawioralne i tu mówimy o zaburzeniach w socjalizacji pierwotnej. Takie szczenięta trudniej adaptują się do życia z ludźmi i znacznie częściej, uwaga, trafiają do schronisk. Dysplazja to też plaga wśród psów z pseudohodowli, bardzo bolesna, wymagająca i kosztowna. Sami widzicie, że choćby w tej sferze jest naprawdę dużo do zrobienia. Edukowania przed kupnem psa jest naprawdę dużo. Czy widzicie takie, takie informacje na portalach, które handlują, pomagają w sprzedaży psów? No i ostatnia rzecz, jaką zyskuję, to zaangażowanie użytkowników. I teraz należy zapytać, czy to przypadkiem nie jest charity washing? W reklamach, w ramach akcji użytkownicy za darmo mogą pomóc psom. To angażuje was i daje wam poczucie spełnienia. No, bez większego wysiłku i żadnego kosztu. Jednocześnie łączy się z poczuciem przyjemności i radości. I to się kojarzy z marką na zasadzie klasycznego warunkowania. Dysonans, jaki teraz czujesz, jest zrozumiały, bo chcesz czuć, że pomagasz, a nie to, że jesteś wykorzystywany. I tutaj należy omówić zjawisko charity washingu, które nie jest ogólnie znane w Polsce, a coraz mocniej piętnowane na Zachodzie. Zjawisko, w którym firmy wydają znacznie większe środki na promowanie pomocy swojej, rzekomej, niż na samą pomoc, którą, która ma znikomy do możliwości charakter. sto worków karmy? Czy to jest współmierna cena za korzyści czerpane z akcji? Znam szkoły, które zbierają podobne ilości. Dlatego odpowiedź, czy akcja jest pomaganiem, czy też pozyskiwaniem znikomych kosztem sporej grupy użytkowników internetu i ich uwagi w celu promocji, pozostawiam Tobie. Jednak widząc skalę e, potrzeby edukowania w zakresie behawioryzmu oraz praktyk manipulacji, postanowiłem poświęcić temu tematowi więcej uwagi. Dlatego też zmieniam nazwę kanału. Dziękuję i bardzo proszę, jeśli uważasz treść za wartościową, nie zapomnij o subskrypcji i udostępnianiu tego materiału. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.